W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, dzięki Twojemu miłosierdziu dusze wiernych odpoczywają w pokoju. Udziel łaski odpuszczenia grzechów Twoim sługom i służebnicom, którzy tutaj spoczywają w Chrystusie, aby uwolnieni od wszystkich win cieszyli się z Tobą bez końca. Panie, przyjmij łaskawie modlitwę zaniesioną za dusze sług i służebnic Twoich, którzy tutaj spoczywają w Chrystusie. Niech oswobodzeni z więzów śmierci otrzymają życie wieczne. Boże, światłości dusz wiernych, wysłuchaj nasze modlitwy i daj miejsce w niebie, błogosławiony pokój oraz jasność Twojego światła sługom i służebnicom Twoich, których ciała tutaj spoczywają w Chrystusie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.